Siemanko, dzisiaj wbijemy jedenaście tysięcy pucharków i odbierzemy trzysta golda i kolejną rangę. Potem będą monetki, megabox, monetki, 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 megabox i koniec Trophy Roada na monetkę. Colta chcę wbijać na dwudziestą rangę, ale taka mapa nie, za, nie na Colta za bardzo. Bijemy to może albo Brawl Ball pogramy. Brawl Ball lepszy. Wystarczy jeden winek. Może Nita. Czy Nita na Brawl Balla jest dobra? Wystarczy jedna wygrana. Będziemy mieli jedenaście tysięcy pucharków. Coś mi nie chce wczytać. Wczytałem. Aha! Aha, laguje mnie trochę. Gdzie piłka, tam jest piłka. Nie, to nie są lagi, to są ściny. To to samo, ale trochę się różnią. Ha, no i to chyba przegramy. Tylko szybko zmienię internet i się widzimy. Kurde. Okej, powinno już być dobrze. Powinno. Ale czy to przegraliśmy? Czy może to przegraliśmy? Mhm. Przegrywamy. No jeszcze cały czas mam lagi. To coś mniejsze. Eee, wybijaj. Wybiłem. To się tak nie wyszło, ale wybiłem. Czy mam cały czas te lagi głupie? Nie. Nie. No i przegraliśmy. To może ja ogólnie zmienię internet. Może po prostu tak, tak ogólnie zmienię internet i przyjdziemy. Okej. Okay. To jest. Tekstury się zbagowały, ale chyba powinno być dobrze. Czy czasami literki się bagują? No nie. Mam... Nie, dobra, nie mam lagów. O nie, jak to przeszkadza. Tam jest ten ready. Tak widzę siódemkę, to już chyba, że mam siedem tysięcy życia. No.
A, to wystarczy, że miałem coś na plus. trzysta. No, co ja go tam nie trafię? No, co właśnie grać bawię. Ja nie widziałem tych monetek jej. Dobra, się dobrze. Tak były takie dwie, dwie wygrane. Mhm. Biorę tego cuba i będę tak, tak trochę kampił. O nie! Nie! Nie, zlagowało mi się. Mi się zawsze musi lagować. Może przez chwilę sobie pogram i się widzimy, jak już to wbiję. Okej. Okay. Trzecie miejsce, plus sześć pucharków. I jeszcze dwa pucharki. To po rundzie. Okej, mamy to. Plus sześć. I jedenaście ka. A w skrzyni nagrody. Okej. trzysta golda. Ulepszyłbym Karla lub Brocka. Więc w następnym odcinku będziemy wybijać Colta na dwudziestą rangę. Ewentualnie jeszcze Rose. Może, bo. Może, bo. I może Rose.
Oh, sweetie.
No i będę otwierał tą skrzynkę, więc Crow, Crow Mortis Leon. No to do zobaczenia do następnego odcinka i pa!